Cześć, witam Cię w kolejnym filmie. Sezon zakalcowy jest już w pełnym rozkwicie, no bo nigdzie tak cudnie nie udaje się zakalec jak w ciastach ucieranych, które z kolei są idealne do wszelkich owoców. Mieliśmy rabarbar, teraz już zaczynają się truskawki, więc myślę, że e, dużej liczbie osób przyjdzie się z tym zakalcem y, zmierzyć w tej czy innej postaci. Co zatem zrobić w sytuacji, jeśli masz fajny przepis, wydaje się bardzo prosty, pod filmem jest sto komentarzy o tym, jaki jest prosty, jak dobrze wychodzi, jak w ogóle wszystko jest super, a Tobie trzeci raz pod rząd wychodzi w tym cieście zakalec. Co możesz zmienić, żeby tego zakalca uniknąć? I nie będę tutaj wchodzić absolutnie w przyczyny zakalca, to ma być krótki filmik z praktycznymi poradami. Ja natomiast o przyczynach zakalca nagrałam zupełnie oddzielny film, więc zainteresowanych odsyłam właśnie do niego. Od razu też powiem, że zakładam, że przy pieczeniu spełniłeś czy spełniłaś trzy podstawowe, takie absolutnie basic warunki. A mianowicie, po pierwsze, Twoje składniki zostały wyjęte z lodówki odpowiednio wcześnie, żeby zdążyły się ogrzać i nie były zimne w trakcie dodawania do ciasta. Po drugie, Twoje ciasto było mieszane krótko, tylko tyle, ile potrzeba, żeby składniki się połączyły, a nie ubijane mikserem przez piętnaście minut jak beza. Dodatkowo Twoje ciasto znalazło się w nagrzanym piekarniku praktycznie od razu po przygotowaniu, a nie stało pół godziny na blacie czekając, aż umyjesz rabarbar i pokroisz albo otrzypułkujesz truskawki. I wreszcie po trzecie, jesteś absolutnie pewien czy pewna, sto procent, że składniki wszystkie zostały właściwie przez Ciebie odmierzone i nie ma żadnej szansy na pomyłkę. Szczególnie w składnikach występujących w dużej ilości, takich jak mąka czy składniki płynne. Jeśli te trzy warunki zostały u Ciebie spełnione, to idziemy dalej. Co możesz zatem spróbować zmienić, żeby tego zakalca uniknąć? Otóż po pierwsze, spróbuj wykorzystać mąkę wyższego typu. Najlepsza będzie pięćset pięćdziesiąt. Przyznam, że do ciast ucieranych czasami zdarzało mi się wykorzystywać mąkę e, niższego typu, czyli czterysta pięćdziesiąt pięćset, ale to jest zawsze loteria. Czasami te ciasta wychodzą z taką mąką, czasami nie wychodzą, różnie bywa. Mąka typu pięćset pięćdziesiąt jest idealna do ciast ucieranych, nawet możesz e, kombinować z mąką wyższego typu jeszcze, czyli sześćset pięćdziesiąt. Jeśli natomiast użyłeś dokładnie takiej mąki i dalej masz zakalec, wówczas spróbuj zmienić producenta mąki. Kup mąkę innego producenta. Typ mąki to jest tylko jeden parametr, natomiast mąka ma dużo więcej właściwości swoich, takich swoistych, które mogą wpłynąć na to, że ten zakalec wyjdzie, więc testuj z innymi producentami i zobacz, czy jest jakaś różnica. Po drugie, zastanów się nad tym, jakiej wielkości jajek używasz. Zazwyczaj przepisy są tak skonstruowane, szczególnie te przy ciastach ucieranych, że bierzemy pod uwagę jajka wielkości M lub L, takie, które można kupić wszędzie w sklepach. Ale jeśli na przykład Ty masz do czynienia z takim dobrodziejstwem jak jajka od kur ze wsi, Wówczas te jajka często są dużo, dużo większe od tych, które są przewidziane w przepisie. Co możesz zrobić? Wbić po prostu pożądaną ilość jajek do szklanki, wymieszać tak, aby białka z żółtkami się połączyły, a następnie do samej, do ciasta dodać dwie trzecie czy trzy czwarte takiej mieszanki. To też może pomóc. I trzecia moja wskazówka, czasami pomaga, nie zawsze, ale można próbować, a mianowicie spróbuj ograniczyć ilość tłuszczu dodawanego do ciasta. Ja nie mówię, że od razu o połowę, ale możesz przetestować na przykład dodanie o jedną piątą, o jedną czwartą tłuszczu mniej niż jest przewidziane w przepisie. To trochę odciąży ciasto i też może sprawić, że ciasto się lepiej upiecze. Jest jeszcze opcja taka, że możecie polubić zakalce. Znam osoby, które bardzo sobie chwalą ciasto z zakalca. Ale mam nadzieję, że po moich wskazówkach nie będzie takiej potrzeby. Pozdrawiam i czekam na Wasze komentarze, jak sobie poradziliście z zakalcami. Pozdrawiam.